Cześć kochani, witam was w oczach Dunkera, no bo jest niedziela, tak? Jest niedziela na pewno, w dobry dzień to nagrywam, w dobry. Dzisiaj konkurs wsadów, co prawda nie NBA, co prawda nie taki, który by trwał z godzinę, bo oczywiście klip jest z kanału Dunkademics i jest to konkurs wsadów, można powiedzieć streetballowy, chociaż wiadomo, że nie w takim starym stylu streetballa, ale stwierdziłem, że warto go ocenić, bo widzimy tam jeszcze kilka fajnych skaczących gwiazd, czyli Chrisa Staplesa, Remixa, Jonathana Clarka, no i Sutherlanda, czyli jest ekipa tutaj naprawdę bardzo wszechstronna, wszystkie naskoki, wszystkie style i właściwie wszyscy na kupę w jednym miejscu. Zanim zaczniemy oglądać, dziękuję, że jesteście ze mną. Mamy już ponad 38 tysięcy subskrypcji, kurwa, mózg rozjebany, 40 tysięcy koła. Ja, który coś tam sobie pierdzielę głupoty o wsadach i opowiadam o wsadach. Z takich ciekawostek, które jeszcze mogę wam powiedzieć, to to, że już kuźwa czuję, że jak Kononowicz będę robił. Na filmach czuję, że już mnie katar po prostu zaczyna łapać. Zawsze jak zaczynam komentować, nagrywać film dla was, kuźwa zaczyna mi cieknąć z nosa. Także co? Łapa w górę, komentarz zostawcie i zaczynamy. Na początek rozgrzewka, Sutherland jedną ręką z narzutu, oczywiście jedna noga, bo on skacze właściwie tylko z jednej nogi. Remix, szczerze, Remix to jest Filip Pawełka. No, goście są tak podobni, to jest reinkarnacja, kuźwa, Remixa, Filip Pawełka. Jedną ręką na razie tutaj. O, jeszcze Lipek jest przecież na tym konkursie. Ja pierdzielę, pominąłem Lipka. Wymieniłem każdego, tylko nie Lipka. No i dobra, zobaczymy sobie, co tu się będzie działo. No, zaczynają chłopaki coraz wyżej skakać. Windmill z narzutu. Głowa właściwie na wysokości obręczy. Sutherland taki nabieg tam z lewej strony. No troszkę utrudnione ma tutaj zadanie z tego względu, że widać, że nie jest to boisko pełnowymiarowe i nie może się rozpędzić z nie wiadomo jak daleka. Obręcz widzę uchylna z dwóch stron. Chris R. Oczywiście taki wsadzik, gdzie ojojoj, przyjmuje pozycję Jezusika w locie. Windmill, calf windmill, ale teraz będę zatrzymywał sobie troszkę częściej, żeby omówić te wsady, jak one tutaj wyglądają. W pierwszym wsadzie Chris Staples, który jest fanem Vince'a Cartera, zresztą jak ja, i widać, że się wzorował przy wielu wsadach na Vince'ie Carterze. Odpala koszulkę Cartera. Sam kiedyś na konkursie wsadów w Mielcu przy Windmillu ubrałem taką samą koszulkę Vince'a Cartera i zrobiłem windmilla. Dostałem oczywiście 50, no bo wiadomo, jak Vince Carter to już trzeba dać 50.
No i można się łatwo tutaj domyśleć, domyślić, domyśliwować, czy jak tam chcecie sobie to odmieniowywać. Będzie to 360 windmill, no ale ciężkie zadanie, żeby wyglądało to tak dobrze jak u Vince'a Cartera, ale stylowo jest petarda. Ale o ile stylowo jest petarda, o tyle warto tutaj zwrócić uwagę na detale. Czy to jest 360 windmill? Zastanówcie się już sami. No, zaczyna oczywiście mocno tyłem, nie mówię, że Vince Carter też nie zaczynał tyłem, ale no to jest takie bardziej 180. Jeśli chodzi o sam ruch windmilla, petarda. Ręce otworzone w powietrzu, nogi ładnie wyprostowane, prosta ręka, ale patrzcie, w porównaniu do Vince'a Cartera i do tego zasięgu, jaki miał Vince Carter, czyli głowa na wysokości obręczy, gdzie właściwie ten wsad kończył łokciem, no to dużo tu jeszcze brakuje tym produnkerom, żeby robić to jak Vince Carter. Mimo to naprawdę ładnie, na bardzo dużym luzie, na bardzo fajnym stylu, nie mam czego się przyczepić. Czy dziesiątka? No zobaczymy, jak oni to ocenią, ile oceny pokazują. Nie pokazują, więc przechodzimy do kolejnego wsadu. No i kurwa rozpierdul. Czyli w pierwszej pace Remix robi skupa. I to robi, no jakie skupy robi Remix, no to spójrzmy sobie jeszcze raz. Jest odległość, jest niesamowita wysokość. Co prawda nie ściągnął tej piłki z jakoś super wysoka, bo wiadomo, jakby ściągał gdzieś z wysokości obręczy i ściągał tą piłkę z jeszcze wyższej pozycji, no to wyglądałoby to jeszcze lepiej. No ale jest złożony pięknie w powietrzu, nawet się można powiedzieć położył delikatnie, nie czepiam się tutaj jakoś strasznie prostej ręki i tak dalej, ale siła i czystość tego wsadu jest niesamowita i przy skupie udało mu się zrobić ten wsad na tyle mocno, że piłka pierwsza odbiła się od parkietu, niż on wylądował tak jak lubię. Dla mnie mocniejszy wsad niż poprzedni i tu naprawdę grubo rozpoczęte. Dziesiątki jeszcze bym nie dał, dałbym dziewiątkę. No i Jonathan Clark, który był niejednokrotnie krytykowany za to, że również wsadza na niskich koszach te nowe wsady typu pod dwoma nogami i tak dalej. No to tutaj robi, podejrzewam, że pudłował jakiś wsad, robi, uwaga, plecak windmilla. Wysokość nie jest jakaś super mega w porównaniu do poprzednich. Nadgarstek nad obręczą przy kończeniu i nieczysto ta piłka wpadła. Tak samo ten plecak, zauważcie, że nie jest ściągnięty jakoś mocno do tyłu, więc to jest niepełny plecak, ale windmill jak najbardziej nie najgorszy, jednak <clears throat> najsłabszy wsad z tych wszystkich tutaj na razie. Czyli tu bym dał siódemkę, ósemkę bym dał Staplesowi, a dziewiątkę bym dał Remixowi. No i tutaj Michael Purdy. Ja pierdolę, co tu jest za ekipa, nawet nie wymieniłem. Michael Purdy robi bardzo ciekawy wsad. Ten wsad to jest Nie wiem, jak to nazwać. 180 reverse windmill jedną ręką. Myślę, że to będzie dobra nazwa. Ale zobaczmy sobie jeszcze raz w zwolnionym tempie, co się tu dzieje. Nabieg z prawej strony. Obraca się, właściwie robi takie 360, nie robi 360, 180, ale kończy tyłem w takiej dziwnej pozycji. No tutaj co prawda nie z jakąś mocą i czystością, ale jest to dla mnie naprawdę mega ciekawy wsad. Ciężko mi tutaj oceniać, w której to próbie było zrobione i gdzieś cały przebieg konkursu, ale również gdzieś w okolicach ósemki bym to ocenił. Jednak na razie najmocniejszy wsad to był dla mnie Remixa. No i Tamalach od Sutherlanda, ale według mnie wiele osób nie kuma, o co chodzi w tym Tamalachu. I Tamalach generalnie to jest pod nogą, ale jest to pod nogą robione w taki sposób, że przekłada się pod tą nogą, czyli robi się tu takiego switcha w powietrzu i przekłada się pod tą nogą, z której on wyskoczył. Niedoceniany często wsad, już parę osób jednak robiło na świecie i robi ten wsad z jednej nogi. No tutaj oczywiście jeszcze dancing, bo to wiadomo, impreza, trzeba się pobawić. Także naprawdę mocny wsad, nie wiem, w której próbie zrobił, ósemkę bym tutaj dał. No i Lipek odpierdziela 3-6 pod nogą. Grubo, grubo. Ja wiem, zawsze można powiedzieć, a bo w chuj osób robiło 360 pod nogą, no ale to jest jednak pod nogą i to jest 360. Nie wiem, w której próbie tu dał, nie wiem, jak jury to oceniło, 8, 9, Skup. No Skup jednak dla mnie dużo lepiej tutaj wyglądał, bo jeśli chodzi o ten wsad Lipka tutaj, to jest 5 lat temu. 5 lat temu, to spójrzmy sobie. No pod lekkim kątem nabiega, ale i tak dużo lepiej niż robi to Rivera, czy nawet Kilganon, chociaż Kilganon już teraz zmienił i potrafi nabiegać na wprost kosza albo z przeciwnej strony. Wysokość nie jest tutaj jakaś rewelacyjna. Stylowo nieźle, no ale no dobra, będzie, jest ok. Jednak nie dałbym tutaj na przykład jeszcze dziesiątki w porównaniu do Remixa, bo u Remixa jednak była zdecydowanie największa wysokość. I druga runda, tutaj podejrzewam, że Staples coś pudłował i zrobił jedną ręką. I to taki zwykły wsad jedną ręką, bo to nawet nie jest jakiś super turbo dystans, nie jest nawet super mocno odchylone do tyłu, taki slingshot, jak on lubi robić. Wysokość jest słaba, no i kończone nadgarstkiem po prostu taki wcisk, można powiedzieć, żeby tylko był ten wsad, więc tu już słabiutko 6-7 bym dał. Ale ogólnie w tej rundzie nie wiem, czy pudłowali ludzie, bo tu kolejny wsad mamy od Remixa i No kurwa, widać, że skacze tutaj najwyżej ze wszystkich i wsadza po prostu najmocniej. Zwykły wsad dwoma rękami, ale patrzcie, już lewą stopę postawił na przerywanej, więc już jakaś ta odległość jest. To jest taki plecak, no ale jebaniec, co łapie wysokości i jak mocno wsadza, więc na pewno lepiej bym ocenił już chociażby niż wsad Staplesa przed chwilą. A okej, kurwa. Powtórzył. Nie zaliczył tego jako udaną próbę, więc na konkursach fibowskich ogólnie nie dostałby już możliwości poprawy, bo byłoby to liczone jako udany wsad, ale jeśli chodzi tutaj o wsad, który powtórzył, no to już tutaj powiem wam, że jest kurwa sztos. Jedną ręką, tak lekko bokiem i to słabszą ręką lewą, bo on ma naskok lewa, prawa i dałbym powiedzmy tam ósemkę, a teraz Jonathan Clark robi backflip dunka. Ja nie jestem fanem ogólnie takich wsadów, bo to bardziej pokazuje gimnastykę niż sam, nie wiem, poziom techniczny wsadów, wyskok i tak dalej. No i wielu, podejrzewam, lekkoatletów, którzy skaczą wysoko, byłoby w stanie zrobić to po prostu. Jest to dla mnie jednak wsad dwoma rękami. Oceniłbym go nisko osobiście, 7, 6. Ciężko gdzieś tam porównać. No okej. Bardzo ciekawe 360, na pewno lepszy wsad niż to, co widzieliśmy tutaj dotychczas. No może, kurde, no ciekawy, no spójrzmy, co to jest. 360, na skoku prawa, lewa. Taki ściągany z góry, ciężko nazwać to skupem, ale podoba mi się, naprawdę ciekawie to wygląda. No i teraz mógłbym się zastanowić, jak to ocenić. Tak samo jak wsad Remixa, jednak wolę chyba jednak wsad Remixa, taką klasykę. No tutaj reverse windmill dość taki słaby, podejrzewam, że pudłował, ma piłkę na kafie, na takim nadgarstku zamkniętym. No, robi tutaj ten ruch jeszcze prawą ręką. Wysokość jak na Sutherlanda dość średnia, ale mówiłem, że ma tu trudniej, jeśli chodzi o nabieg, bo skoczkowie z jednej nogi potrzebują jednak więcej miejsca do nabiegu. I Lipek 360 pompka dwoma rękami. Ogólnie, no, nie najgorzej, jednak gdzieś zawsze jako definicję 360 pompki to mam sobie tutaj przed oczami Erabdera, który no kładł się w powietrzu. Miał tą piłkę oczywiście do jajek, ściągnięte nogi pod klatkę piersiową, wysokość tutaj słaba, głowa nad siatką, nadgarstki nad obręczą. Stylowo oczywiście dobrze wygląda, jednak nie jest to najlepsza jakaś pompka i ta 360 Perdiego była tutaj lepsza. Teraz skacze dalej Perdi, więc podejrzewam, że to już jest jakaś runda finałowa, no nie wiem, ciężko mi ocenić, oceniam jak leci. I Perdi robi takiego reversa. Reverse windmilla, ciężko mi powiedzieć, przewinąłem sobie za daleko, przepraszam, ale spójrzmy jeszcze raz, popracuj nad sztywnością tutaj lewego Achillesa, bo widzę, że placek się zrobił.
Stopie. No taki reverse windmill, ale również słaba wysokość. Głowa nad siatką, no bark na tym, ale daleko jeszcze głową do obręczy. No myślę, że pudłował wsady. Tutaj wiadomo, Dunkademix pokazuje tylko zrobione. No i Remix. W swoim stylu najpierw przekazuje właśnie Billy'ego z Dunkademixa, właściciela kanału, ten co nagrywa. Ktoś mu trzyma tutaj kamerę. No i na początku oczywiście pokazuje, że jest w stanie go przeskoczyć. No i bierze krzesło, a nad krzesłem robi już T-double upa. Spójrzmy jeszcze raz, wcześniej były oczywiście pewnie pompeczki. Spójrzmy sobie na tego T-double upa. Push-off bardzo mały, bardzo mały push-off. Głowa na wysokości obręczy. Mocy mało, nie było tutaj pierdolnięcia, ale gość nie spadł. To już jest duży plus, jeśli chodzi o robienie krzeseł i tych wsadów. No, kurwa, no całe Filip Pawełka, tylko Filip Pawełka na klatce słabiej zbudowanej. Dzięki Bogu, będzie bardziej plastyczny może od... O, i to by było tyle konkursu. No ale ten konkurs ogólnie wygrał Remix. Okej. Tak? Remix wygrał. Tak, bo jest jeszcze taki inny chyba klip z tego konkursu. No niestety. Tak się skończyło. Wygrał Remix. Dajcie znać, czy słusznie. No ale chyba słusznie, jak najbardziej. Ale czekajcie, tu jest jakiś Low Rim Extras. Musimy zobaczyć, co tu się dzieje na Low Rim Extras. Jak nie zobaczymy, jak zobaczymy. A okej, takie kurwa widzę, że z 2,80. Dobra, teraz będę, gdzie że się chwalę. Zrobiłbym? Zrobiłbym. Tak samo jak Staples zrobiłbym. Tak jak Purdy? Nie zrobiłbym, nie skontrolowałbym piłki, takie 360. Skupa bym nie zrobił za chuja, ale Filip Pawełka zrobiłby to takiego samego. Rozjebałby tego skupa w kosmos. Chciałbym, kurwa, kiedyś zobaczyć, jak Filip Pawełka skacze z remixem, nawet na niskim koszu. Życzę ci tego z całego serca. No widać, najlepszy skoczek jest tutaj jednak Remix, największy atleta. No tu już takie klasyczne, a to jest jakieś inne boisko, to nie jest to samo co na tym. To bym zrobił też bez problemu, panie Staples. No właśnie. Remix lata. Nawet na niskim koszu najlepiej to wygląda ze wszystkiego. Drodzy Państwo, dziękuję, że dzisiaj byliście tutaj ze mną. Co prawda takie z dupy trochę zakończenie tego konkursu, bo nie było rozdania, nagród i tak dalej, czyli laurek, pucharów i tak dalej. Życzę Wam udanej niedzieli. Dajcie znać w komentarzu, który wsad był najlepszy, czy słusznie wygrał Remix. No i do usłyszenia. W kontakcie jesteśmy. Dołączcie do grupy hadzbe.pl na Facebooku. Zawsze, żeby gdzieś tam, jak chcecie jakieś pytanie mi zadać, tak samo mamy tam czat grupowy zrobiony na Messengerze, jest nas kilkaset i możecie się ze mną kontaktować. No i zapraszam do trenowania ze mną, jak również do obserwowania wszystkich mediów. Elo, strzała 520. Elo.